No i witam serdecznie w ostatnim dniu tego roku u mnie, a wy już macie drugiego stycznia, także witam was z poprzedniego roku. <laughs> No, przychodzę do was z przeszłości. <laughs> A moja kluska się denerwuje, nikogo tam nie ma, ona zaś obszczekuje, ja nie wiem, czy to się taki agresywny piesek zrobi z niej. Zawsze mieliśmy spokojne pieski. Także zobaczymy, co to będzie z tym naszym kluskiem. Kawę już mam do połowy wypitą. Tak, ten kubek ma takie popękania. To nie jest brudne. On ma takie popękania glazury. No, ale nie przecieka. To jest najważniejsze. Dzisiaj piękny dzień. Wiet-, wietrznie troszkę jest, widać po drzewach i zapowiadają jakieś silne wiatry. Nie wiem, zobaczymy, co to będzie. Mroźno, pachnie mrozem, zimą, ale jest y, ładnie. Zobaczymy, co nam te, ten dzisiejszy dzień i wieczór przyniesie. No i co nam przyniesie jutro, nowy rok. Już wiem, czemu ona szczekała, bo po drugiej stronie ktoś z dużym psem idzie. No i jej się to nie podobało. Jak może iść w zasięgu jej wzroku? No, ja się teraz dopiję kawę i zabieram się za ogarnięcie mieszkania, zmianę obrusów. No i tam się już, kompot mi się już, można powiedzieć, wigilijny ugotował, bo my na Sylwestra sobie też robimy ten kompot z suszu, z pomarańczą, cytryną, z goździkami, taki pysznościowy. I on jest najlepszy na zimno, taki naprawdę zimny, no nie, nie powiem lodowaty, ale taki zimny, chłodny. To jest najlepsze picie. No, będzie już za niedługo przelewane te mięsko do galarety, żeby galaretę rosół po prostu. No a teraz aktualnie stoi mak na piecu, więc będę musiała się szybciej stąd zebrać, bo będę musiała pilnować ten mak, żeby mi się nie przypalił. Moczył mi się od wczoraj, także teraz tylko się zagotuje i będzie ok.
Także taka sytuacja. Pewnie się w ciągu dnia jeszcze z Wami tutaj połączę. No, przy jakichś pracach tam w kuchni może zobaczymy. Także tyle na razie. Idę dopić moją kawę, będzie za chwilę już naprawdę bardzo zimna. Powietrze jest fajne, takie przewiane i już nie ma tego smogu. To jest najważniejsze. No, nie wiadomo, jak to będzie dzisiaj w nocy, bo podobno mają być zorze polarne widoczne, no ale jak będą fajerwerki, to nawet jakby było czyste niebo, jak będą fajerwerki, to raczej nie zobaczymy zorzy, bo będzie pełno dymów. No, zobaczymy, jak to będzie. Także idę do, do pokoju, zabieram swoją kawusię, a was zostawiam tutaj z tym widoczkiem. No i oczywiście zapraszam na dalszą część vlogusia. Wiki dzisiaj zrobiła te babeczki na wynos, znaczy na wynos, bo na Sylwestra idzie i zabiera ze sobą i tak one wyglądają. Z czym to tu jest? Możesz nam przyjść powiedzieć?
Mm.
Które co jest co?
Te to jest, to jest pasta z suszonych pomidorów z oliwkami czarnymi razem.
No. I, i czosnkiem czy nie?
Nie, bez czosnku, bo to już w tej zalewie te, ten miały czosnek.
Mhm. Aha, no tak.
A to białe to to jest serek taki twarogowy, kanapkowy z jogurtem greckim, no i to jest wymieszane z ziołami.
Mm, mhm.
No i pomidorki.
No.
Tutaj jest pasta jajeczna ze szczypiorkiem na masę taką utegowana, utarta.
Mhm. A nic ci tak nie dałaś tych y, winogron.
No bo winogrona są na deskę serów.
Aha.
Tutaj jest twarożek z rzodkiewką.
Mhm.
Mm, tutaj jest pasta, tam była chyba z łososia, taka z Lisnera.
Mhm.
Yy, I znowu jest twarożek z ziołami, z jogurtem. No i tak.
Ta z tej tuby, ta wyciskana. Mhm.
Co?
Ta pasta.
Nie, nie.
Nie? Ta z tych małych to była z pstrąga.
No z tych małych, z tych pstrąga. A to jest łososik, nie?
Mhm. Mhm.
No i tyle chyba.
No i tu, no aha, bo to jest pomieszane.
Miałam tylko trzy.
Mhm.
No i potem jeszcze tylko dorobiłam, nie?
A sery masz już tutaj przygotowane?
No nie, u koleżanki będę kroiła.
Będziesz kroić, no to masz też tam kilka tych serów, nie?
No, jakiś mimolet, brie, camembert,
Yy, wiedziałam, że ten blue coś tam masz.
blue, no.
I orzechami.
I z orzechami.
Miałam ochotę kupić z orzechami, ale jakoś potem zrezygnowałam.
No.
Taki mały kawałeczek osiem złotych kosztował.
No, ale dobra.
No.
Bo jadłam na tym, na imprezie firmowej, dlatego wiem, że są dobre.
Mm. Mhm. No i jeszcze też, co tam masz? Zrobiłaś sałatę. Mogę, mogę cię sfilmować?
No tutaj syf mam.
No, nie widać.
Ten, jeszcze zrobiłaś tą sałatkę z tych, z tortellini, nie?
Tortellini. No to w kuchni jest taka pełna, duża micha mi wyszło, bo mnie poniosło.
No. No.
To sobie musicie odsypać do miseczki i ja chyba to przełożę do tej białej michy, żeby wziąć.
<laughs> Mhm. To przełóż do tej białej, a resztę najwyżej się w domu zostawi gdzieś w czymś.
No. No bo będzie tyle jedzenia, że tego przejemy.
No. A miałam nie robić sałatki i tak będziemy mieli sałatkę.
No będziecie mieć sałatkę, no dobra jest.
No, dobra.
No.
No to na razie. Jeszcze choinki nie oświeciłaś.
Bo tutaj robię.
To bułki mi brakło.
Wiki już się szykuje na Sylwestra. O, już nawet przyszli po nią. Tu są siaty z jedzeniem. A tam,
Ale fajne spodnie.
Fajny, nie? Się kupiłem dzisiaj.
No, skąd masz?
a tam jest Kamilek.
Dzisiaj?
Dzisiaj się kupiłem właśnie fajne takie.
Fajnie. A no.
No i się szykują.
Nie.
No.
A tu mają dobroci.
Nie pokazuj, bo tam alkohol jest.
No i co?
Fajne buciki.
I budki masz.
A ja w takich tych idę.
<laughs> A czemu nie w wysokich?
A mam się potem zabić na lodzie? Na kostce?
To też nie są, też nie są wysokie, takie kupiłem przejściowe. Ale zimowe.
No i przed chwilą nagrałam życzenia na nowy rok, bo już się zbliżamy Do północy, no jeszcze jest dwie godziny, chociaż u nas dzisiaj się wydaje, że przez cały dzień jest już, już wiecie, nowy rok, bo przez cały dzień równo strzelają. Klusi dałam tabletkę, taki, taką małą, także nie śpi. Troszkę czasami się wystraszy, jest taka troszeczkę pobudzona, ale nie aż tak, jak nie boi się tak bardzo. Nie wiem, jak to będzie, jak będzie strzelanina już taka naprawdę o północy, to zobaczymy, jak to będzie, ale na razie nie jest źle. My się już tak spokojnie przygotowaliśmy. Ja dopiero teraz paznokcie pomalowałam. Zrobiłam sobie takie fajne domowe spa na spokojnie. No z kuchnią byłam dzisiaj opóźniona, dlatego że Wiki mi okupowała kuchnię. No i niestety zaczęłam wszystko robić, przygotowywać dużo później, niż bym to chciała. No ale ona wychodziła z tym wszystkim, to nie mogła tego zrobić później. No także, wiecie, nasza kuchnia jest mała. Ja się tak mocno świecę, nie? Strzelają już cały czas. No, pokażę Wam, co mniej więcej mamy. To znaczy się tak, na balkonie mam tombaliki, zrobiłam tombaliki, mam galarety, mam ryby w galarecie. Wiki zostało sałatki, za dużo zrobiła po prostu, to mamy w misce, na, ale na balkonie, bo na razie nie mamy ochoty. Mam makówki, zaraz je przyniosę tutaj, bo na makówki to mam zawsze ochotę, a tym bardziej, że one są już zimne, to będzie się fajnie jadło. No, tutaj Zbyszek już, oj, Zbyszek już karpia usmażył, tyle, bo więcej nam nie trzeba, to i tak jest dużo. Świeczuszki sobie zaświeciłam, także tutaj tak mamy, tak normalnie, choinka. Tu sobie kupiłam, te, te dwie świece, co kupiłam, to mam w takim, na takim świeczniku. Też sobie pewnie za chwilę zapalę. No, idziemy do kuchni. O, a tutaj nie są zapalone te choineczki. Trzeba by je zapalić. Zbyszek zrobił. O, to za chwilę zapalę. Poczekajcie chwilę. No, teraz to się tutaj świeci. Tu, <laughs> tu. Tutaj mamy kulki. Zbyszek to źle zrobił, znaczy źle. Zrobił gałkownicą. Ja to mia-, chciałam tak, żeby wiecie, jak, jak w restauracji takie splaszczone. Ale one już są z wszystkim wymieszane, te kulki tatarowe. E, także tatara będę jadła dzisiaj nie na chlebie, tylko tak sobie zjemy. A tutaj zrobiłam takie, taką Taki półmisek z tymi babeczkami. Tu mam jajka, dwa, czyli cztery połóweczki. Tu mam taką jakby deskę serów, zrobiłam troszkę. No bo wiecie, jak nas jest dwoje, to ileż tego można dawać. Widzę, że mi te sałatki to już się tutaj, no, zwiędły. Ale tu mam te babeczki. Babeczek dzisiaj tych ze zbitą śmietaną z kremem nie, nie robiłam, jutro może sobie zrobię. No, to zaraz idzie na stół. Tutaj ten tatar, może jeszcze te tombaliki tam wezmę na stół. No i to chyba starczy na razie. No i makówki, kawa i tak dalej. Także takie, takie nasze dzisiejsze menu wieczorne. No te tombaliki <laughs> wyglądają jak takie kluchy. No ale y, mam nie tombaliki, tylko te, ten tatar. Także idę jeszcze parę tombalików. Dwa tam wezmę na pół misek, bo po co więcej dam. No i tak się będziemy dzisiaj, może w tą stronę. Po prostu będziemy sobie tak dzisiaj siedzieć wielcy. My nie, nie jesteśmy imprezowi, żeby jakieś imprezy, tańce i tak dalej. Tym bardziej, że jednak mimo wszystko ta ciocia zmarła. Jakoś nie mam nastroju nawet słuchać muzyki, szczerze powiedziawszy. Bo przecież no mogłabym, bo to ciocia to nie jest dalsza ciocia, bo to jest od mojego taty szwagierka. No, żona brata mojego taty, nie? To nie jest dalsza i to też tak, nie żebym miała jakąś wielką tą żałobę, ale jednak mimo wszystko nie mam ochoty nawet muzyki słuchać. Ja sobie tam słucham różnych podcastów. W wannie dzisiaj sobie zrobiłam z kulą. Poleżałam sobie, też sobie słuchałam, jak tu już wszystko zrobiłam. Także tak na spokojnie zmontuję ten filmik. Może sobie jeszcze zobaczę jakieś filmiki. Zbyszek też sobie coś tam, na, o północy sobie toast wzniesiemy. Szczerze mówiąc, jestem zła na te fajerwerki, bo to jest tyle pieniędzy do, do luftu, jak to się mówi. Wiadomo, to nie są moje pieniądze, bo ja za to nie płaciłam, ale mimo wszystko ja rozumiem, jak już to o północy taki wiwat na Nowy Rok, ale tak przez cały dzień to takie nudne jest. Strzelają naprawdę, jeszcze jasno było, to już strzelali. No, także Zbyszek już wyszedł z łazienki, to już pójdziemy sobie. Tombaliki weźmiemy, nie Zbyszek? No, jeszcze te tombaliki, talerzyki tam poustawiam. No i będziemy sobie, zjemy sobie taką kolację, bośmy nie jedli. Dawno już nie jedliśmy. Także teraz sobie zjemy taką kolację, potem tak, żeby ten szampanik wszedł tak, wiecie, nie na pusty żołądek. Bo tak szczerze mówiąc, to ja dzisiaj tylko moje dwie kiełbasy zjadłam. Dwie, ale te swojskie, co Zbyszek robił. No.
I tak właściwie mnie nie ciągło do jedzenia. Przygotowywałam tutaj, także teraz z chęcią sobie zjem troszkę. Posiedzimy, a filmik mogę zmontować później. No, ważne, że, że na jutro jest, a ten to będę montowała później. No, także tyle na razie. Nie wiem, pewnie się jeszcze potem odezwę, jak będą, będzie północ. No i już na stole mamy poustawiane. Tam mamy dwie nalewki, szampan na balkonie, kieliszki, tombalik. Ja też tak mam. Tutaj mamy rybkę. No i sobie teraz zjemy taką kolacyjkę. Otwieramy dzisiaj pierwszy raz bez żadnego Sylwester z dwójką, Polsatem czy czymkolwiek. Ale jest pięćdziesiąt dziewięć. Liczyć nie będziemy, ale za chwilę będzie.
Pana?
Tam na dworze już mocno strzelają.
Nie bój się kluska. O!
O! Uuu! O kurde, co szczaskałeś? <laughs> Koło kościoła.
No i przyszłam zakończyć tego vlogusia dzisiaj. Krótki, bo mało było do pokazywania. A teraz to już yy, w sumie chciałam jeszcze raz złożyć życzenia, takie już teraz naprawdę noworoczne, bo to już mamy ten nowy rok. Yy, także, no kluska mi nie daje spokoju, poczekajcie chwilę. No, mam tutaj Klusię ze sobą, bo jednak jeszcze ciągle szczelają i troszeczkę ma stresa. Nie trzęsie się, ale woli być u kogoś na kolanach i tak dalej. <laughs> Nie? Mała psineczko, takie małe kochane. No, to siedź sobie tu na kolankach. Oj, nagrywam się z ręki, bo po prostu chciałabym mieć troszeczkę wolnego takiego. E, troszkę tego szampana się napiłam i wam powiem, że cały dzień coś się robiło. No i teraz jak się troszeczkę na szampana napiłam, to mi się zaczyna robić śpiąco. Ale jeszcze nie zamierzam iść spać. Jeszcze zamierzam sobie coś pooglądać, bo szczerze mówiąc, to ja oduczyłam się odpoczywania takiego, wiecie, odpoczywania w tym sensie, że nie, że śpię, tylko żeby coś dla siebie zrobić. Coś sobie pooglądać, coś sobie poczytać. Ciągle bym coś jeszcze robiła, a to jeszcze może to zrobię, a to jeszcze może tamto zrobię, a to tu wrzucę, tam wrzucę, no i to tak, to tak idzie. No ale teraz jeszcze będę sobie chciała posiedzieć, pooglądać. Klusia, gdzie ty tu wchodzisz? No i zakończę tego vlogusia, żeby go też przesłać dla was, a jutro już, to u nas nowy rok, znaczy dzisiaj już jest nowy rok, no ale wiadomo, że jak wstaniemy, to będzie dalej nowy rok. I tak będzie, ten nowy rok będzie do połowy roku. No. Dzisiaj u nas będę musiała odebrać telefon. Kluska, gdzie, zła, gdzieś złaś. Przerwę tylko, bo muszę odebrać telefon. No i jestem z powrotem, to jakieś pół godziny później, bo gadaliśmy z Markiem, Marek z Darkiem na kamerce. Składali życzenia, no i oczywiście sobie pogadaliśmy, <laughs> bo dawnośmy się nie widzieli. Mają dla, dla nas jakąś niespodziankę. Być może jak się uda, to jeszcze w tym vlogu to zobaczycie. No ja się napiję tutaj szampanika, bo jeszcze mam szampanika. Wasze zdrowie na ten nowy rok, żeby wam dobrze szło wszystkim, żebyście mieli mało trosk, dużo radości i powodów do tej radości. No i wiadomo, przede wszystkim dużo zdrowia, ale też i dużo pieniędzy. Bo wiadomo, że teraz w tych czasach to pieniądze są bardzo ważne. Choćby tylko dlatego, żeby być zdrowym. Także zdrówko, wasze zdrówko.
Fajny ten szampanik. Oczywiście kupiłam takiego, nie szampan prawdziwy, tylko chin chin, taki w zmrożonej butelce. Tak, tak, taka, te szkło takie mrożone. Ale dobry jest, takiej średniej jakości. Jeśli chodzi, wiecie, cenowo, nie jakiś tam bardzo drogi, ale też nie najtańszy. Tym bardziej, że to się wypije po, po lampce i tyle. No, dobre to jest, ale jeszcze będę chciała mojej nalewki się napić. Jednej i drugiej, to wiecie, <laughs> jak Gabrysia potem będzie. <laughs> No, także chyba to tyle dzisiaj. Dziękuję Wam za ten rok, który minął, że byliście ze mną na kanale. Dziękuję za te wszystkie komentarze. I te dobre, i te mniej dobre, ale za to one często bywały inspiracją do następnych vlogów. Także nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, nie? No. Także dziękuję Wam za ten czas, za ten miniony rok i mam nadzieję, że będziecie ze mną nadal w przyszłym roku, w, te, w tym roku na, na kanale. Będziecie mi towarzyszyli, będziecie y, współtworzyli ten nasz kanał na YouTube. No, także y, zapraszam Was na następne vlogi, a dzisiaj to już wszystko. Bajo, bajo i pa, pa. Do następnego vlogusia, czyli do jutra. Pa!
Jest, minuta. Patrz, jak się kolor zmienia, Darek, tam na tym tym. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden!
Świecę się?
Smak świecę się? Tak.
Ziemia wykonała obrót pełny obrót wokół słońca. Uuu! <laughs> Ziemio dała się radę.